Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach poradnik. Poradnik, jak zainstalować spolszczenie do The Coffin of Andy and Leyley. Muszę wam się pochwalić, że udało mi się, mi oraz zespołowi, w którym pracowałem, zrobić spolszczenie właściwie od samego początku, bo robiliśmy spolszczenie od zera. Przetłumaczyliśmy pierwszy i drugi rozdział, które już dostępne są od jakiegoś czasu, a także trzeci, ścieżkę DK, part 1 na 2, kolejne dopiero przed nami. Więc w pełni przetłumaczonego Coffina macie dostępnego po tym, jak zainstalujecie go z tego spolszczenia. No i jak to zrobić? Jest to bardzo proste, nie ma tutaj żadnej komplikacji. Pierwsze, co robicie, to wchodzicie w link, który znajdziecie w opisie tego filmiku. Znajdziecie tam też link do strony Steam, gdzie również to spolszczenie jest zareklamowane. No i kiedy ten link sobie przekopiujecie, może on się trochę różnić od tego, co tutaj widzicie, ponieważ możliwe, że z czasem będą zmiany, wtedy też link będzie trochę inaczej wyglądał, ale zawsze będzie Drive Google albo Steam, także potem poznacie, powiedzmy, wiarygodność. Wchodzicie sobie w ten link, przenosi was do takiego dysku Google, z którego musicie sobie, te spolszczenie tutaj macie, musicie sobie kliknąć w te trzy kropki, a następnie wybrać opcję pobierz. Google Drive wam szuka wirusów, czy wam tutaj nie wysyłamy jakichś podejrzanych rzeczy, oczywiście nic z tych rzeczy. No i gdzieś w folderze pobrane powinniście mieć taką oto paczuszkę spolszczenie dla degeneratów, u mnie już druga, bo już sobie wcześniej jedną pobierałem. Jeżeli nie wiecie, gdzie to znaleźć na waszym kompie, to prawdopodobnie wasza przeglądarka ma taką ikonkę folderu gdzieś, która wam otwiera folder pobranych. Najczęściej wam wyślę to w folderze pobranych, można na pulpicie zapisujecie swoje pliki, to już jest zależne od tego, jak to wygląda w waszym komputerze. To wszystko, jeżeli chodzi o przeglądarkę. Przeglądarkę możemy właściwie zamknąć. No i przeniesiemy się teraz na pulpit, gdzie właśnie spolszczenie dla degeneratów się pojawiło, w moim przypadku. Jeżeli chcecie je wypakować, no to musicie mieć do tego specjalny program. Oczywiście jest on w pełni darmowy i bardzo łatwy do pobrania. Pewnie większość z was ma go na kompie, nawet jeżeli nie ogarniacie komputerowych rzeczy. Jest to albo WinRAR, albo 7-Zip. Są też inne, ja polecam któryś z tych dwóch, oba są darmowe, oba są w pełni funkcjonalne. W moim przypadku w WinRarze bierzecie prawym na spolszczenie dla degeneratów, na to archiwum, najeżdżacie na WinRAR, no i dajecie wypakuj tutaj. Na przykład tutaj. Możecie też wypakować prosto do folderu z grą, ale to pokażę wam, jak zrobić za chwilę. Kiedy już macie spolszczenie dla degeneratów wypakowany taki folder, to możecie właściwie sobie usunąć, więc ja to też kasuję i zostaje wam tylko ten folder i teraz musicie znaleźć folder gry, folder główny gry, gdzie musicie to spolszczenie wrzucić. Dlatego wchodzicie na swojego Steama, od razu zaznaczam, nie mam pojęcia, jeżeli macie jakąś inną wersję gry z jakiegoś innego sklepu, albo lepiej nie przyznawać się skąd, nie mam pojęcia, czy spolszczenie działa, na pewno działa na Steamie, a to jest dla mnie najważniejsze przy robieniu tego poradnika i gorąco polecam wspierać twórczynię tego oto pięknego dzieła. Wchodzicie sobie wtedy na bibliotekę waszą na Steamie, wybieracie Coffina, którego macie zakupionego, jak widzicie tutaj taka główna strona i tutaj po prawej stronie macie coś takiego jak zarządzaj, taką zębatkę. Możecie też w prawym kliknąć sobie tutaj, jak macie go na liście, ale zarządzaj jest dużo prostsze. Klikacie zarządzaj Przechodzicie do kolejnego zarządzaj i tutaj klikacie przeglądaj pliki lokalne. Kiedy to zrobicie, wyświetli wam się folder z grą. W moim przypadku cała ścieżka folderu wygląda tak. Możliwe, że u was będzie tutaj inna literka, może tutaj będzie trochę inna nazwa, ale w pewnym momencie będzie tak samo Steam, Steam Apps, Common, The Coffin of Andy and Leyley. Jeżeli jesteście w dobrym folderze, bo weszliście tak samo jak ja, albo sami sobie go znaleźliście, powinniście mieć mniej więcej takie pliki. Tutaj GameRC z taką trumną uroczą, no i trzy foldery. Interesuje nas folder najniższy, www. Wchodzimy tutaj, mamy tutaj kolejnych parę folderów. Kolejny, co nas interesuje, to jest folder Languages i to przenosi nas do takiego pustego folderu. W tym pustym folderze powinniście mieć, no poza tym pod folderem tool, nie powinniście mieć nic, jeżeli nie instalowaliście nigdy żadnego innego języka Coffina. Teraz, najprościej rzecz ujmując, Steama też możecie już wyłączyć na razie. Przechodzicie sobie do miejsca, gdzie wypakowaliście spolszczenie. Pamiętajcie, że to musi być folder, a nie to archiwum i po prostu najzwyczajniej w świecie przerzucacie. Pyk! I to jest tyle. To dosłownie jest tyle. Musicie dosłownie wypakować ten folder i wrzucić go do folderu z grą w tym konkretnym miejscu i to jest wszystko. W środku macie takie trzy pliki, żebyście się nie pomylili i ono normalnie sobie tutaj jest. Tutaj o www, languages i spolszczenie dla degeneratów. Teraz, żeby pokazać, że nie rzucam słów na wiatr, odpalam Steama i pokażę wam, jak odpalam grę. Gra się uruchamia oczywiście. No i jak widzicie, u mnie już jest język polski. Jak wy odpalicie grę, będziecie mieli coś raczej takiego. Pomyślicie sobie, o, nie działa, nie działa. Oczywiście wszystko działa spokojnie. Jedyne, co musicie zrobić, to wejść w opcję Language i kliknąć strzałkę w prawo albo w lewo. Bez znaczenia, możecie też kliknąć po prostu Enter. Musicie po prostu przejechać na kolejną opcję, którą jest język polski. Macie tutaj listę naszych tłumaczy. Jak widzicie na dole znane imię, bardzo wam powinno być znana ksywka. No i wystarczy, że klikniecie Escape, nie klikacie żadnego Enter, bo znowu was będzie przestawiało. Po prostu Escape i macie wszystko po polsku. Cała gra, tak jak mówiłem, spolszczona od epizodu pierwszego do epizodu trzeciego, part 1 DK na ten moment, kiedy to nagrywam, czyli początek maja 2025, więc wszystko, co w grze jest, jest po polsku. Nie ma jeszcze obrazków na moment, kiedy ja nagrywam to spolszczenie, ale one się pojawią na dniach. Możliwe, że kiedy wy już oglądacie ten poradnik, już są one normalnie wgrane w ten sam link, który klikacie. Zawsze po prostu klikajcie w link na dole, jeżeli coś się z tego linka wywali, śmiało dawajcie znać. Tak samo, jeżeli znajdziecie jakikolwiek, gdziekolwiek problem w tłumaczeniu, jakaś przeskoczona linijka, jakiś przecinek, który nie powinien być w tym miejscu, jakaś literówka, śmiało zgłaszajcie to albo pod tym filmikiem, albo na Discordzie, do którego link macie w opisie, to jest nasz Discord oficjalny, mój i Neri, gdzie no, zajmowaliśmy się dużą częścią tego tłumaczenia, więc możecie nas tam jak najszybciej i jak najbardziej znaleźć i też podyskutować sobie i o Coffinie, i o innych naszych rzeczach.
No i po prostu tam możecie zgłaszać wszystko. Jeżeli cokolwiek wam właśnie nie będzie pasowało, coś będziecie mieć problem z instalacją, chociaż jest ona prosta, to też śmiało dawajcie znać tam. Mam nadzieję, że spolszczenie będzie dla was przyjemne. Staraliśmy się zachować klimat oryginału, a zarazem wszystko przełożyć na nasz polski, piękny, ojczysty język. Dlatego myślę, że będziecie się dobrze bawić. Jeżeli gra wam się podoba, to będzie to dla was niesamowita okazja, żeby poznać ją w pełni, już bez jakiegoś słuchania tego u mnie. Zresztą jak będziecie na pewno grać na tym spolszczeniu, to zobaczycie, że niektóre mapy wręcz są 1 do 1, tylko oczywiście ładniej zrobione, jak w moich odcinkach na serii Let's Play, którą niedawno skończyliśmy albo kończymy. W momencie, kiedy nagrywam jeszcze, tam chyba został jeden odcinek. No i co? To by było właściwie na tyle. Z mojej strony, jako jednej z osób, które to tłumaczenie robiły, jak zawsze pozostaje tylko jedno. Jeżeli wam się podobało, to koniecznie zostawcie po sobie jakiś ślad, łapkę w górę pod tym filmikiem, suba na tym kanale, czy po prostu wpadajcie na nasze media społecznościowe, które znajdziecie zarówno w poradniku Steam, jak i na naszym Discordzie. Na Discorda również zapraszam. Zapraszam was również na mojego Twitcha, gdzie codziennie streamuję od godziny 17. Tam też oczywiście można wpaść, powiedzieć, że coś tam się w tym spolszczeniu znalazło. Będzie wam miło po prostu, jak będziecie nam dawali znać, jak się w ogóle wam podoba to spolszczenie, czy was zadowala, czy jesteście spełnieni i czy wszystko rozumieliście, a zarazem czy fajnie się bawiliście. No i co? To właściwie byłoby na tyle. Myślę, że przedstawiłem cały ten proces tak, jak chciałem, także kłaniając się nisko, dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych seriach na tym kanale, jeżeli wam się spodoba, a także oczywiście w dalszych częściach spolszczenia, które jak tylko wyjdzie kolejny part, DK Part 2, bo on jest teraz najbliżej, jeżeli chodzi o plany autorki, to oczywiście mam nadzieję, że też spotkamy się bardzo szybko z spolszczeniem do tego DK Part 2. No, także dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się ciepło, no i hej, papa.